Jesteśmy już po walce Jake'a Paula z Mike'em Tysonem. Szczerze mówiąc, myślałem, że to się nie wydarzy. Nagrywam ten film na gorąco tuż e, tak naprawdę po tej, e, po tej gali i było tak, jak przewidziałem trochę w zapowiedzi. Miałem takie predykcje, że walka będzie samego Mike'a Tysona z Jake'em Paulem wyglądała jak scenariusz filmu Rocky Balboa, czyli szóstej części Rockiego, a wszystkie inne walki na karcie głównej będą typowo sportowe i właściwie tak było. Zanim przejdę do analizy, to pamiętajcie o tym, żeby subskrybować ten kanał, e, dawajcie lajki oczywiście, jeśli możecie. Dziękuję za e, oglądanie i e, wspieranie cały czas. No i też komentujcie oczywiście to, co tutaj e, mówię, bo pewnie będziecie do tej walki wracać w ciągu weekendu, albo też ją już obejrzeliście, bo jesteście po, nie wiem, wieczornym posiedzeniu telewizyjnym, czy po prostu nie mogliście, nie mogliście spać, więc oczywiście dawajcie znać, co myślicie też o tym, co wydarzyło się w Teksasie. Na początku trzeba zrobić takie króciutkie intro, troszeczkę biznesowe, taki background, zawsze to robię wokół dużych tego typu eventów. Na pewno to wydarzenie było... Aha, nie mam też aktualnych statystyk, na przykład widzów, mogę tylko to przewidywać, bo nie zostały jeszcze oficjalnie podane, więc wszystkie te informacje, które zebrałem, cały ten research, który zrobiłem do tej pory, no to tutaj go będę mówił, więc wszystko to, co miałem akurat do, do dyspozycji, starałem się zebrać. Na pewno ten event był bardzo dobry dla Netflixa. Są informacje nawet w polskich mediach, że ja tego problemu nie miałem, że transmisja się cięła, że czasami nie wyrabiała, jeżeli chodzi o wydarzenia na żywo. Nie wiem, czym jest to spowodowane, może być to po prostu problem techniczny albo na przykład z oczywiście internetem, jaki macie w domu, ale tym, że tych widzów mogło być faktycznie bardzo dużo. Teoretycznie subskrypcji na świecie Netflix posiada dwieście sześćdziesiąt milionów, czyli zakładając, że jeden no, gospodarstwo domowe ma dwu, dwóch użytkowników, no to walka mogła sięgnąć, pewnie nie, sięg, nie sięgnęła takiego zasięgu, no ale jeżeli w jednym momencie weszło faktycznie tych użytkowników pięćdziesiąt sto milionów, no to może faktycznie Netflix miał problem z tym, plus nowe oczywiście kupione subskrypcje, Netflix miał faktycznie, mógł mieć problem z tym, żeby to żeby to dowieść. Jeżeli chodzi o samą oprawę, gala była zrobiona niesamowicie. Chyba nigdy nie widziałem tak dobrze zrobionej gali i stół komentatorski, i przejścia, i przebitki, i wcięcia dokumentów, i rozmowy z gośćmi. Ariel Helwani, który oczywiście był prezenterem tego wydarzenia, na przykład rozmawiał też z cornerami, czyli z teamami w narożnikach w trakcie walki, więc to też były bardzo fajne insighty. Było do, oczywiście dużo gwiazd, Rob Gronkowski, yy, Shaquille O'Neal, Charlize Theron, dużo aktorów, gwiazd yy, sportu, oczywiście też związanych z tym, co będzie się jeszcze na Netflixie yy, działo, bo Netflix dopiero zaczyna swoją przygodę i to widać sukcesem, zaraz powiem dlaczego, yy, ze sportem na żywo. Na święta zobaczymy też yy, galę N F L, galę, Ligę N F L, czyli Ligę Futbolu Amerykańskiego. Zobaczymy dwa mecze świąteczne, które mają być nową tradycją na Netflixie i będziemy też oglądać Pro Wrestling, czyli e, organizację W W E. Jeżeli chodzi w ogóle o ten, o ten boks, no to oczywiście na przykład pojawił się y, też właściciel zespołu z N F L, drużyny Dallas Cowboys, który był bardzo zadowolony z tego, że to wszystko dzieje się na jego, na jego stadionie. No podobno sprzedana, y, sprzedana arena w Teksasie w pełni, czyli prawie osiemdziesiąt tysięcy osób zobaczyło nawet to wydarzenie na żywo, więc bardzo dużo dobrych informacji w kwestii takich statystycznych. No i tak jak mówię, bez takich dziwnych przerywników, na przykład jak robi Riyadh Season, bez, wydaje mi się, takiego sztucznego przedłużania tej gali. No i co najważniejsze, sportowo, bo walki prelimsowe, na przykład Lucasa Bahdi możecie zobaczyć sobie na kanale YouTube'owym um, organizacji promocyjnej Jake'a Paula, czyli na M V P Promotions, czy Most Valuable Promotions, więc możecie do tego wrócić, ale jeżeli będziecie oglądali kartę główną, to trzy pojedynki, które się tam odbyły, to po pierwsze bardzo dobre techniczne pojedynki, po drugie bardzo wysokiej klasy boks i po trzecie w każdym pojedynku była wojna. Wszyscy zawodnicy dali z siebie wszystko i szczególnie e, zawodniczki. Bo i pierwszy pojedynek zawodnika z Indii e, z Brazylijczykiem, mniej doświadczeni, e, bez, bez posiad- nie posiadali pasów też żadnych, ale dawali dużo takiego showmańskiego akcentu do, do swojego pojedynku. Taka ciekawostka, że Brazylijczyk na przykład był, jest również komikiem, który jest, obaj są zawodowymi bokserami, ale jest też komikiem i gwiazdą social media w Brazylii, komikiem, który miał też już swój special na Netflixie. Panowie naprawdę dali z siebie wszystko, było dużo takiego luzu, takiej finezji w tym boksie, no i też świetne wymiany przez wszystkie rundy. Potem bardzo dobry pokaz klasycznego meksykańskiego boksu. Barrios i Ramos walczący o pas W B C, Barrios broniący tego pasa w wadze super middleweight. Kapitalny pojedynek, również wysokooktanowy, mocno obici pięściarze w ostatniej rundzie, dający dalej z siebie wszystko, dający dalej idący do przodu. Tam trochę kontrowersyjna decyzja sędziowska, musicie sobie to sami sprawdzić. Dla mnie ten pojedynek wygrał Ramos, Barrios nie powinien tego, tego pasa utrzymać, tak mi się przynajmniej wydaje. W kwestii komentatorskiej też na przykład jednym z komentatorów był Roy Jones junior, więc on w walce Mike'a Tysona z Jake'em Paulem nie zostawiał na nim suchej nitki, więc jeżeli nie, nie widzieliście tego pojedynku, to też możecie to sobie sprawdzić. No i na pewno Fight of the Night tego wieczoru dwie najbardziej utytułowane kobiety, jeżeli chodzi o, o boks, czyli Katie Taylor, wychowanka Matchroom i Eddiego Hearna, i Amanda Serrano, która należy do Most Valuable Promotions, czyli organizacji Jake'a Paula. No i tutaj ten team przegrywa. Amanda Serrano przegrywa ten pojedynek na punkty, a wszystkie te walki w karcie głównej przeciągnęły się na bardzo wysokim poziomie, na dużej dyna-, dynamice i szybkości, więc nie ma nudy przez wszystkie rundy, na które były zakontraktowane. Tam mm, są różnice, raz było to dziesięć rund, raz dwanaście. Dziewczyny walczyły na, w, to był dystans dziesięciu rund i walki były dwuminutowe. Wojna, krwawa wojna, w której Katie Taylor używała dużo dirty boxingu, za co zabrano jej punkty. Makabryczne rozcięcie na łuku brwiowym Amandy Serrano, która i tak dowoziła przedostatnią i ostatnią rundę w krwawych wymianach z Katie Taylor. I ten rewanż Amanda Serrano na punkty przegrywa z Katie Taylor. Tutaj trudno powiedzieć. Wydaje mi się, że sędziowie, bo tam dość mocno komentatorzy narzekali na to, że sędziowie nie potrafią się nie potrafią sędziować w ogóle, szczególnie w pojedynku Katie Taylor z Amandy Serrano. Mi się wydaje, że oni zbyt mocno zafiksowali się na tym, że Katie Taylor y, jednak uderzała głową, prowadziła głową pojedynek, lidowała głową, co jest niedozwolone, co też spowodowało pewnie rozcięcie, szybsze rozcięcie łuku brwiowego Amandy Serrano, ale tak mocno bym się na tym nie skupiał, bo ona po, po prostu była dużo lepsza w kwestii intensywności i wyprowadzania ciosów. Faktycznie statystyki, wizualnie wyglądało to lepiej dla Katie Taylor, w statystykach przodowała Amanda Serrano. No więc dość, tak jak mówię, kontrowersyjny pojedynek. Trochę cringe'u niestety wprowadził trener Amandy Serrano, który się jej wepchał trochę w przemówienie i zaczął cisnąć Katie Taylor. Tak jakby Katie Taylor nic w tym ringu nie zrobiła poza uderzeniami głową, a to nie jest prawda. To był świetny pojedynek, jeżeli wracacie, gdybyście wybierali w ogóle tylko jeden pojedynek z oglądania tej gali, to Katie Taylor kontra Amanda Serrano to jest boks na najwyższym możliwym poziomie i po prostu warto to, warto to zobaczyć. Eddie Hearn oczywiście mówił, czyli szef organizacji Matchroom promotorskiej, że on tego pojedynku nie będzie oglądał i nie będzie tam występował. Oczywiście był. Każdy chce się przytulić do tej, do tego globalnego fenomenu, jakim jest Netflix. I tak jak mówię, jeżeli chodzi o kwestie marketingowe, sportowe dla boksu i biznesowe dla Netflixa, wszystko się zgrało. Nie zgrał się tylko pojedynek e, za bardzo Jake'a Paula z Mike'em Tysonem, bo e, ta walka nie była efektowna. No i tak jak przepowiadałem, e, sprawdził się scenariusz szóstej części Rockiego, czyli Rocky Balboa. Przypomnę tylko, jeżeli nie oglądaliście mojego wczorajszego live'a i nie widzieliście zapowiedzi, tam niechciany mistrz, w skrócie, niechciany mistrz, to znaczy mistrz, który jest mistrzem, czarnoskóry, młody mistrz, jest nieakceptowany przez ortodoksyjnych, przez ortodoksyjnych to złe słowo, hardkorowych, oldschoolowych fanów i ekspertów i komentatorów. Twierdzą, że jest tylko gościem, który wybiera sobie przeciwników, który, no znacie skądś tę historię, który wybiera sobie przeciwników specjalnie, żeby utrzymać pas, że to było bardzo łatwe wyjście do mistrzostwa wagi ciężkiej, więc on znajduje Rockiego, który jest na emeryturze, który ma trudną relację z synem, ale nie zajmuje się boksem, zajmuje się za to swoją restauracją, którą dedykował swojej zmarłej żonie. I wyciąga go z emerytury, żeby zlegitymizować swój swoje nazwisko. Pojedynek jest fenomenalny, oczywiście jak to w Rockim. Trudne rundy, knockdowny po jednej, po drugiej stronie, na punkty przegrywa Rocky Balboa, ale zostaje People's Champ, czyli takim bohaterem ludu w tym pojedynku, zdobywa szacunek młodszego boksera, a młodszy bokser zdobywa szacunek ekspertów. I tutaj ta sytuacja była podobna, tylko że nie było tak efektownie jak w filmie. Mike Tyson niestety miał momenty, w sensie były tam błyski tego starego Mike'a Tysona. W ogóle to, że ja trochę nawet miałem ciary, kiedy Mike Tyson wychodził do ringu, bo kiedy ostatni raz to oglądaliśmy, kiedy on był w prime, ja nie wiem, czy ja jako dziecko obejrzałem na żywo jakiś pojedynek, chyba to wszystko i tak było z odtworzenia. I kiedy widziałem, jak on wchodzi bez żadnych takich diamentów, jak Jake Paul, którego strój był wart milion dolarów ze względu na diamenty, które były w jego spodniach, butach, płaszczu i tak dalej, wjeżdżał w ogóle samochodem do kawałka Phila Collinsa, więc on, więc Mike Tyson oldschoolowo wchodził tylko w takiej narzucie, w takim poncho, z którym dobrze go kojarzymy, czarnym, i widać było też w tych wywiadach wcześniej, czyli znaczy wcześniej, wczoraj i w całym build-upie do tej walki w ostatnich dwóch dniach, że gdzieś ten stary Mike faktycznie się pojawia, że ten jego ogień gdzieś cały czas się e, tli. No i miał takie błyski, kiedy trafiał Jake'a Paula, zdarzało się to bardzo rzadko, bo bardzo mało, nie był aktywny praktycznie Mike Tyson w tym pojedynku. E, no to robiło to wrażenie na, na Jake'u. Z kolei Jake wyglądał dobrze technicznie. Właściwie z walki na, wal- na walkę wygląda coraz bardziej e, technicznie, no i ten pojedynek, on sam to stwierdził i to jest oczywiście prawda, ja się z tym zgadzam. Dla Tysona jest to win-win. Gdyby przegrał ten pojedynek, nikt nie będzie nie lubił Mike'a Tysona. Dalej będziemy go szanować, dalej będziemy go kochać, dalej wiemy, że jest kolejnym fighterem albo drugim fighterem obok Muhammada Ali, który jest jednym z najważniejszych, jakich możemy mówić w kwestii boksu. Poza tym, nawet jeżeli ktoś nie zna boksu, to zna Mike'a Tysona. On jest dorosłym gościem, wiadomo, że ta, ten pojedynek był też dla niego zdrowotnie dosyć niebezpieczny, ale tak jak mówię, jest dorosłym facetem, dorosłym sportowcem, doświadczonym, wie co robi, podejmuje sam te decyzje. Zarabia dwadzieścia milionów dolarów, pewnie z jakimiś dodatkami reklamowymi, które miało też dogadane i dobrze dla niego. Może robić tak naprawdę co chce. Bardzo się cieszę, że bez żadnej kontuzji chyba, jeszcze też jestem przed tymi najważniejszymi informacjami, pewnie te wszystkie informacje medyczno-mediowe zaczną też spływać w ciągu dnia. Wydaje się, że bez żadnej kontuzji, yy, wydaje mi się, że też dobrze się bawił. Wydaje mi się, że to było coś takiego, co on po prostu chciał zrobić dla siebie yy, i to zrobił, przeżył to, <laughs> przeżył to, to starcie. Yy, zabawnie też skomentował to, że yy, gryzł rękawice. Jeżeli będziecie oglądać to, to pojedynek lub go oglądaliście, Mike co jakiś czas przygryzał rękawice, komentator tłumaczył, co to jest. Ja też zwróciłem na to uwagę z jego starych highlightów, że on po prostu tak ma, w sensie on przygryza rękawice w czasie, w czasie walki, to nie jest żaden problem.
z mouthguardem, czy właśnie z ochraniaczem na, na zęby. I kiedy go o to zapytał Ariel Helwani, no to powiedział, że mam oral fixa- mam biting fixation, czyli tak lubię sobie coś pogryźć i, i to było dosyć zabawne, no bo też była ta rozmowa w ogóle, u niektórych booków można było postawić na to, czy Mike Tyson odgryzie Jake'owi, Jake'owi ucho. No a dla Jake'a jest to sytuacja lose lose, bo i on o tym dobrze wie, bo jeżeli wygrałby ten pojedynek, czyli wygrał na punkty, no to pewnie i tak nie za bardzo go to zlegitym-, zlegitymizuje. A jeśli by ten pojedynek przegrał, to wtedy w ogóle jeszcze bardziej wieszano by na nim psy i jeszcze bardziej go hejtowano. Ja się cieszę, że on rozwija boks, że ma w swojej stajni takie zawodniczki i fighterów właśnie jak Amanda Serrano, że wprowadził w sumie boks też do Netflixa, bo nam to ułatwi oglądanie tego sportu, bo jednak ich walka nie dowiozła, ale dzięki nim szóstka bokserów mogła się pokazać na globalnej skali, na globalnym podium, dając fenomenalne pojedynki, bo zarówno pojedynek otwierający kartę główną, jak i potem pojedynek meksykański, meksykańsko-meksykański i pojedynek Amandy Serrano z Katie Taylor to są naprawdę dobre bokserskie starcia, które w sumie można by było analizować, które w sumie można by było analizować oddzielnie na każdym, na każdym filmie. Co dalej z Jake'iem i z Mike'iem? Znowu też cringe'owa sytuacja. Logan Paul musiał oczywiście powiedzieć coś głupiego. Raczej pojedynek z Loganem Paulem nie będzie czymś, co będzie robił Mike Tyson. Ja myślę, że Mike Tyson ma tak mocno wywalone na <laughs> Jake'a Paula i na całą tę sytuację i robił to naprawdę tylko dla siebie, że będzie podejmował tylko pewnie decyzje biznesowe i sportowe, takie, które będą korzystne dla niego i słusznie. Co dalej z Jake'em Paulem? Ja dalej jestem przy twierdzeniu, że to nie Jake Paul nie może znaleźć, inaczej, to nie Jake Paul unika swoich przeciwników, tylko to Jake Paul nie może ich znaleźć, bo oni nie chcą mu dać szansy. Ja naprawdę zobaczyłbym go, on ma duży potencjał sportowy, duży potencjał atletyczny, no i ma też potencjał wizerunkowy. Każdy bokser zawodowy, który zdecydowałby się na walkę z nim, taką, która będzie rankingowana, w momencie, w którym teraz umiejętnościowym jest Jake Paul, pewnie jest w stanie łatwo go pokonać, pewnie będzie to ciekawa wymiana, bo Jake Paul potrafi wchodzić w takie nieokiełznane wymiany, tylko też z każdego pojedynku na pojedynek się, e, się uczy i zobaczyłbym taką naprawdę sportową kartę bez main eventu, który będzie zemerytowanym bokserem, który będzie wieńczył właśnie Jake Paul na Netflixie, bo wtedy ten dostęp jest lepszy. Oprawa była fenomenalna i myślę, że to byłby następny etap. Pytanie tylko, czy środowisko mu pozwoli. Czy środowisko mu pozwoli w końcu wejść do tej, do tej bokserskiej bańki, bo w sumie tylko to mu tak naprawdę pozostało. No mam jeszcze taką teorię, że może Skoro Netflix otworzył się na boks, to wejdzie tam P F L, no bo w dziale kreatywnym w zarządzie jest Francis Ngannou, który ma na pieńku z Daną White'ą i z U F C, więc oni raczej na U F C się nie pojawią, ale jest tam też Jake Paul, więc może ten pojedynek w M M A. Proponował, o ile pamiętam, dwa miliony dolarów Nate'owi Diazowi w walce w M M A, w P F L Nate Diaz się nie zgodził, finalnie skończyło się na walce bokserskiej, którą Nate Diaz z Jake'em Paulem, e, przegrał, więc może to będzie kolejny krok, który, który zrobi Jake, e, dla rozwoju sportu. Więc główna walka nie dowozi t-, tak trochę jak, e, przewidywałem. Natomiast dowozi promocja sportu, promocja boksu, bo cała karta główna bardzo dobra i chyba tak naprawdę to jest w tym wszystkim najważniejsze. Dajcie znać, co myślicie o tym, e, pojedynku, czy go oglądacie, czy będziecie oglądać. Jak obejrzycie, to wróćcie, sprawdźcie to, co powiedziałem, e, napiszcie, czy się z tym zgadzacie, czy nie. Dzięki, e, za oglądanie i słyszymy się w omówieniu U F C trzysta dziewięć, który już dzisiaj, e, z soboty na niedzielę, oczywiście w Madison Square Garden.